Liga Ochrony Przyrody to najstarsza organizacja ekologiczna w Polsce. Powstała niemal sto lat temu, czyli w czasach, gdy ekologia wydawała się zupełnie marginalnym zagadnieniem. Dziś spotkam się z jej działaczami, Beatą i Krzysztofem Antoszewskimi, by porozmawiać o ochronie środowiska i ważnej roli edukacyjnej, jaką pełni to stowarzyszenie. Cześć Beata.
Cześć Bartek.
Cześć Lana. Witaj. Cześć, cześć Krzysztof. Skąd mnie dzisiaj zabieracie?
Dzisiaj zabieramy Cię w magiczne miejsce, jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce, w Góry Świętokrzyskie. Najstarsze góry w Europie.
Super.
Witamy!
No to chodźmy.
Liga Ochrony Przyrody jest to taka najstarsza organizacja działająca w kraju i co ciekawe ma trzydzieści siedem oddziałów, więc jakaś jest też e, największą. Organizacja opiera się na społecznikach, więc są to ludzie, których pasją jest przyroda i to jest taka nasza olbrzymia siła.
W jaki sposób Liga Ochrony Przyrody wypełnia swoje zadania?
Edukacja ekologiczna. I to na wszystkich poziomach nauczania, począwszy od przedszkola, a kończywszy na osobach dorosłych. Prowadzimy mnóstwo warsztatów przyrodniczych, wycieczek krajoznawczych. Projekt, który realizujemy jako cała organizacja, to jest projekt Mała Retencja. I w tym projekcie zwracamy uwagę właśnie na jak ważna jest ta retencja w przyrodzie, jak należy o nią dbać i co trzeba robić, żeby tą retencję ponownie do przyrody wprowadzać, ewentualnie utrzymywać to, co już mamy. I mówimy o tym, co każdy z nas może robić i o tym, co, co my jako przyrodnicy robimy dla retencji.
Rozumiem, że to raj dla bobrów.
To jest całe bobrowisko. Naprawdę widać, jak te tereny olbrzymią ilość wody magazynują w sobie.
To na okres lata jest zalewane przez nich i one tutaj żerują.
Ale tu można je spotkać?
Tak, one są tutaj. Tam mają zimowy basen, w którym mieszkają i zimują, a to jest część na przyszłe potomstwo, żeby młode mogły się uczyć pływać i żerować na tym, na tym terenie.
Świetnie.
Co ważne, dzięki takim bobrowiskom następuje tak zwana retencja wody, czyli zabezpieczenie wody na okres upałów. Tu jest tama i pod ten szczyt tamy to wszystko jest tafla wody za, zalane.
Niesamowite. A jak my indywidualnie możemy dbać o środowisko? Tak w prosty sposób.
Każdy może zacząć sam od siebie, już na etapie swojego domu. Segregować śmieci, oszczędzać wodę. Wystarczy trochę chęci.
Można zmniejszyć swój ślad węglowy w ramach projektu Tlen dla Miast.
W jaki sposób?
Posadzić drzewo. Każde drzewo jest takim, takimi płucami dla nas, bo absorbuje dwutlenek węgla, daje tlen, potem daje biomasę.
To jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Zakładamy domki dla zapylaczy.
I wy je lokujecie gdzie? Na dachach? Czy to jest gdzieś przed budynkami?
Tak, lokujemy je, lokujemy je na dachach, chyba że dana korporacja ma miejsce tuż przed.
Obecnie zapylacze nie tylko pszczoły miodne, ale cała olbrzymia rzesza zapylaczy ginie, a jak wiemy, istnienie życia na Ziemi jest właśnie uwarunkowane działaniem owadów zapylających.
Zadebiutowaliśmy na giełdzie papierów wartościowych. Tam uruchomiliśmy cztery serwery biologiczne, czyli cztery ule pszczele.
I wiem, że macie pomysł też, żeby lokować ule w różnych innych miejscach jeszcze, tak?
Tak, tak. Będziemy podbijać Gdańsk. Myślimy również o giełdzie londyńskiej.
Świetne.
Co ciekawe, pszczoły przyczyniają się również do poprawy fauny i flory na tym terenie, na którym występują. Jest to fenomen, można powiedzieć, związany z przyrodą.
My jako ludzie y, dysponujemy ogromnym potencjałem, takim bankiem i tym bankiem dla nas to jest właśnie przyroda. Z tym, że my w tym banku nie deponujemy pieniędzy, tylko deponujemy coś znacznie fantastyczniejszego. To jest deponat naszego życia i musimy...
I zdrowia.
Tak, życia i zdrowia i musimy sobie z tego zdać sprawę i o to nam chodzi w naszych działaniach, żeby ludzie przede wszystkim pokochali przyrodę już od dziecka, bo człowiek, który żyje miłością i pięknem, to dziecko, które kiedyś żyło radością z obcowania e, z przyrodą.
Spójrzmy na siebie,
Chodzi o to, żeby zwrócić uwagę na problem, jaki jest. To, i to jest ważne i warto edukować, zapraszać do pomocy takich ludzi jak ty, bo jednak jeżeli jest to osoba znana, którą ludzie znają, kojarzą, to ten wydźwięk edukacji jest o wiele większy, dlatego super, że, że tu jesteśmy.
że tu jesteśmy. I ten temat na pewno będzie na topie.
I
To wspaniały nośnik, nośnik wartości, postawy proekologicznej i to się chwali.
Oczywiście, że tak.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.